Albo ty kraj. Siema! Dzisiaj powiem wam o mojej pracy i Dominika pracy. My robimy figury w Stickmana. A wy nas czasem nie doceniacie. I co nam z tego wychodzi? Nic. A chcę, żeby nam coś wyszło.
Niektórzy mają kreatywność, a inni nie. Każdy może się czegoś nauczyć. Na przykład ja. Pierwszy raz, gdy dostałem swoją grę akcji, spodobała mi się i zacząłem kochać bijatyki i strzelanie. A do tego zabijanie. Może i wy też macie jakąś pasję, więc pokażcie to na YouTube. Jeśli nie macie, niestety, trudno. A jeżeli lubicie bułki, no to kupcie sobie. Jeżeli jesteście biedakami, żal mi was. A jeżeli macie ciastka, dajcie jedno, jestem głodny. Teraz mój współpracownik Piotrek. Gdzie ty masz kamerę?
Tam. No i zawsze tak jest, ale co na to poradzić, co? Zawsze ktoś tak robi.
Cześć.
<laughs>
Macie ciastka. Dawajcie ciacha, bo wam rozwalę mordę.
Wyciszeć. My na przykład w Pivocie robimy takie coś jak animacje, mamy stronę i tak dalej.
Chodź, zobacz. Przerwij, koniec. Tu się gap.
Nara.
A, poczekaj. Kocham cię, mamo, jeśli mnie słyszysz. Kup.